Ja mogę. O, chodź zobaczymy, może coś będzie. Do sklepu. Świetliku.
Jakieś hasło mogę wpisać.
Ej, jakieś jedzenie jest. Wyrzucone.
Łoś!
Czekaj, a tu? Bieda. Uuu, marchewki. Ej, warzywa zgnite. Ej, warzywa tu są, ja biorę warzywa. Wyciągam je. Ej, potrzy- Grzesiek, potrzymasz mi? Czekaj, ja postawię kawę.
Wyłącz to.
Ej, warzywa są, ja biorę. Cebula. Marchewka. Jabłko. Jakie ładne.
Go! BarteK.
Pieczarki. Ej, sałata.
W tym domku widać tylko czerwone rzeczy. To super
Jaki ładny pomidor.
czerwone sieci. Tylko mnie kosi.
Patrz.
Czerwone sok. Popłakałem gości, jak miały niecały rok.
Ale jajca.
Rok. Chciał widzieć rękę.
Patrz, co znalazłem. Patrz. Stefany. Jabłko.
Gości się cały dom. Gość, nie mam go. Gość, tylko kość, kość,
Ej, patrzcie, co znalazłem.
ko, ko, ko.
Dobry. Dobry. A tak, szukamy.
A tu jest śmietnik.